Witam z Retro-Piwnicy. Dziś na mojej maszynie z kartą zagramy sobie w pewien tytuł, w pewne wyścigi, ale oczywiście zanim Wam je pokażę, no to przypomnijmy sobie pokrótce tę całą konfigurację komputera. Wiemy już oczywiście, że jest tutaj karta 3dfx Velocity 100, karta, która wspiera sprzętowy Direct wersji 6.0, ale nie to jest najważniejsze. Na tej karcie przede wszystkim chciałbym odpalać gry w trybie OpenGL oraz w trybie Glide. Mamy tutaj oczywiście 128-bitową szynę, no i przy taktowaniach 143 na 143, no bo są tutaj synchroniczne taktowania właśnie układu graficznego i pamięci. Karta mniej więcej ma przepustowość około 2288 MB na sekundę, także powinno nam to spokojnie wystarczyć do wielu tytułów, między innymi do tej ścigałki, którą tutaj na dzisiaj na szybko chciałbym Wam przypomnieć, pokazać. No oczywiście ta cała nasza maszyna składa się z procesora Pentium 3 Katmai 550 MHz, czyli nastawy 5,5 razy 100. Procesor obsadzony na płycie ABIT BE6. Mamy do dyspozycji 256 MB pamięci typu SDRAM, kartę dźwiękową w formie karty na ISA. Jest to karta na układzie ES1868 AudioDrive. No i oczywiście Windows 98 zainstalowany na dysku talerzowym, dysku 40-gigabajtowym, no i oczywiście dysku Maxtora. Jest to konstrukcja znana na moim kanale. Cały sprzęt ogólnie jest znany, ponieważ no już nieraz występował w wielu różnych odcinkach. Także wracamy do gry. Gra to oczywiście Ultim@te Race Pro. No i pierwszy raz jak uruchomiłem tą grę tutaj, no to oczywiście nie mogłem aktywować tego 3DFX-a, tego trybu Glide. Później oczywiście poczytałem, poszukałem w necie. Okazało się, że potrzebny jest specjalny patch do tej gry w wersji 1.50 bodajże. Tutaj taki oczywiście już sobie ściągnąłem z internetu, zainstalowałem, no i teraz wydaje mi się, że wszystko działa. Wcześniej tak naprawdę mogłem ją uruchomić w trybie Direct 3D. No ale nie po to jest ta maszyna, żeby uruchamiać tutaj gry w trybie Direct 3D. Chodzi właśnie, tak jak to wcześniej mówiłem, przede wszystkim gry OpenGL i Glide. Zatem wiemy też, że nie ma się co spodziewać tutaj ewentualnie wyświetlanych klatek na sekundę przy udziale programu typu Fraps. Ja nawet nie zamierzam go tutaj uruchamiać. Po prostu będziemy tak naocznie widzieć, czy gra chodzi dobrze, czy chodzi płynnie. No i mam nadzieję, że to wystarczy. Nie skupiamy się tutaj na tych FPS-ach, skupiamy się na tym, jak wygląda gra i jak fajnie sobie zasuwa na takiej maszynie, jaką tutaj mam przygotowaną. Także oczywiście obraz płyty jest już zamontowany, no to chyba możemy odpalać.
Oczekujemy oczywiście, że pojawi się w pewnym momencie okienko, to taka fajna ta graficzka 3dfx, no bo wtedy już mamy pewność, że gra faktycznie korzysta z dobrodziejstw takiego akceleratora. Gierka ładnie nam startuje. Wejdziemy oczywiście sobie do opcji, tam w setupie pogrzebiemy, zobaczycie, co tam w ogóle można ustawić. Ja tutaj staram się nie schodzić już poniżej 800 na 600. Wiem, że tam w trakcie procedur testowych, gdy testowaliśmy karty 8 MB, no to korzystałem głównie z trybu 640 na 480 przy 16-bitowym kolorze. No tutaj mamy już na tyle fajną tą kartę, że myślę, że śmiało te 800 na 600 jako domyślny tryb możemy stosować. Zatem tak prezentuje się menu tej gry. Tutaj tak fajnie dosyć jest to wszystko pokazane w formie nie takiej opisowej, tylko właśnie bardziej obrazkowej. Także oczywiście jak sobie najedziemy na odpowiedni obrazek, no to nam się wyświetli jakaś informacja, co tam można znaleźć. Zatem tutaj klikamy sobie w ten obrazek komputera i karty graficznej. No i patrzcie, co my tutaj możemy ustawiać, a możemy coś tutaj konfigurować. Po pierwsze, to co nas by interesowało, no to ten akcelerator 3D, z jakiego będziemy korzystać. Mamy 3dfx, mamy prawdopodobnie bez żadnego akceleratora, czyli tryb software'owy. No wcześniej tutaj miałem chyba Direct 3D, tak mi się wydaje. Teraz jest jakby tylko to przekreślone i pojawił się wyłącznie właśnie 3dfx, także zostawiamy ten 3dfx. Wybieramy sobie te 800 na 600. Tutaj obrazkowo mamy poziom detali i cieni. Także możemy sobie tak mniej więcej regulować. Jak się przyjrzymy, to tam przy tych samochodach w oddali oczywiście widać, że cienie się albo pojawiają, albo znikają. No wiadomo, jak się pojawią cienie, to będzie oznaczać, że mamy bardziej szczegółową grafikę. To samo tutaj. Poziom detali. Spójrzcie tam z tyłu, za tym, gdzieś tam przed tym autem w zasadzie trzeba powiedzieć, że troszeczkę nam znikło. Teraz mamy więcej i jeszcze więcej tego widoku. Także oczywiście wybieramy tam, gdzie jest najwięcej tego pokazane, no bo wtedy będzie najlepsza jakość obrazka. No i myślę, że tak możemy sobie to zostawić, jak jest w tym momencie ustawione. Zaraz sobie tu sprawdzimy, jakie możemy tryby wybrać. Możemy jakiś tryb solo, gdzie po prostu przejedziemy się pewnie na czas. Możemy rywalizować z komputerem. Możemy, jak mamy możliwość podpięcia dwóch komputerów, to porywalizować w trybie multiplayer game. Tutaj co mamy? Możemy sobie prawdopodobnie pobawić się troszkę samochodami, powybierać. No tutaj to wiadomo, jeszcze jakieś sterowanie możemy pod siebie bardziej dopasować. Mamy nawet jakiś tryb demo. Dobra, myślę, że skorzystamy z tych dwóch. Po prostu chociaż chwilę się przejedziemy w trybie solo, takiej czasówki, no i spróbujemy porywalizować z procesorem.
Dobra, odpalamy silnik, no i lecimy na start. Dobra, nazwę siebie już tutaj wpisałem, ale czy możemy tutaj już wybierać jakiś inny tor? Chyba nawet możemy. Ale dajmy może ten pierwszy, bo tutaj na checkpointy. Czy da się tutaj w ogóle ustawiać, ile ma być tych okrążeń? No dobra, nie widzę tego, ale po prostu wystartujmy. Nieważne, jaka tam jest fura wybrana. Przejedziemy się kawałeczek. Mam nadzieję, że odcinek nie będzie długi. I to jest to, na co czekaliśmy. Uwaga, znaczek tego 3DFX-a. Jak to się pojawia, to ja mam pewność, że ta karta faktycznie jest wykorzystywana poprawnie. Tu możemy oczywiście sobie jeszcze wybrać, czy chcemy korzystać z tych przełożeń automatycznych, czy manualnych. Shiftem, jak w tym momencie wcisnę, to sobie potwierdzę, że chcę automat. No i Shift też właśnie działa jako gaz, także możemy zasuwać. No a wiadomo, strzałki lewo-prawo to sterujemy sobie na boki. No i patrzcie, jak to fajnie działa, jaka jest ta fajna płynność. Ja nie potrzebuję tutaj nawet informacji, ile jest w tym momencie klatek na sekundę, bo widzę po prostu, że jest ich dużo. Tutaj ponad 30 to jest śmiało, więc można naprawdę sobie zasuwać, nie pamiętając w ogóle o tym, czy mamy 29, 30 czy 38, a może nawet i 60 klatek. To nas już teraz nie interesuje. Ważne, że gry chodzą mega płynnie. No to co, zasuwamy do przodu, zobaczymy, jak to daleko trzeba dojechać, żeby to kółeczko, ale jak tutaj zarzuca, to trzeba się przyzwyczaić troszeczkę do tego trybu sterowania, szczególnie na zakrętach, no bo o ile na prostej to się dosyć łatwo steruje autkiem, tak na tych zakrętach potrafi zarzucić tyłeczkiem. Dobra. No tutaj widzimy, że po prostu jest to taka zwykła czasówka, nie ma żadnych przeciwników, więc teoretycznie jeżeli będziemy w miarę bezbłędnie na tych zakrętach posługiwać się kierownicą, w tym wypadku klawiszem lewo-prawo, ewentualnie puszczać gaz, no to wydaje mi się, że całkiem dobre te czasy w pewnym momencie możemy nawet osiągać. No wiadomo, że jak pojawią się przeciwnicy, no to już tak łatwo nie będzie, no bo dodatkowo wtedy jeszcze dochodzi ta opcja rywalizacji, gdzieś tam pewnie zderzania się, także wtedy już tak łatwo na pewno nie będzie. No to co, chyba przełączymy się jednak na wersję, gdzie jakikolwiek rywal nam chociaż jeden się tutaj pojawi. No bo tak po prostu jeździć na te czasówki to dobre, ale jako no taki bardziej wstępniak, gdzie można sobie potrenować, taki tor treningowy chyba. No a żeby faktycznie poczuć, jak tu się jeździ, no i też może bardziej jeszcze tą maszynę obciążyć, może wtedy będzie ta gra generować jeszcze jakieś większe obciążenie, bo na razie to ten komputer sobie nic nie robi z wymagań właśnie tej gry.
Bo wszystko chodzi mega, mega płynnie. Dobra, przejechaliśmy, przejechaliśmy. No to co, wracamy do menu. Widzimy, że F1 to jest quit. No to wracamy. No i weźmiemy sobie teraz, jeszcze dalej musimy się cofnąć. Weźmiemy sobie ten tryb rywalizacji z komputerem. W tym momencie, jeżeli będzie opcja, a tu już widzę, że jest opcja ilość tych okrążeń, no to dajmy może 2 maksymalnie. Na checkpointy, tutaj możemy sobie nawet ustawić przeciwników, weźmiemy sobie takich troszkę łatwiejszych może. A czy mogę od razu zmienić tor na inny? No nawet mogę. Patrzcie, jakie są fajne i one są chyba nawet odblokowane. Zobaczmy, chyba że jak spróbuję kliknąć, to dopiero wyskoczy, że jest zablokowany, ale są mega fajne tory, przynajmniej te obrazki małe tak by to sugerowały. O, chyba wszystko już przewinąłem do końca. Dajmy może coś takiego, zobaczymy, jak to się będzie prezentować, o ile zechce wystartować. Ale wygląda na to, że chyba zechce. Także spróbujmy się tutaj przejechać. Czy też będzie tak, też jest wybór skrzyni. No i tu już mamy przeciwników. No na razie jakoś tak za specjalnie to oni nie wystartowali. To ja bardziej wyprułem do przodu. No ale też mimo tych dodatkowych samochodów widać, że gra nie jest w stanie tutaj obciążyć tej maszynki. No jak tu fajnie się zaczyna robić. Oj, tu chyba trzeba będzie często korzystać z hamulca, bo to nie jest już taka prosta trasa. Jest ciasno nawet. Wow! No tutaj sobie jeszcze nie odpalałem takich rywalizacyjnych przejazdów. Tu naprawdę to wygląda fajnie, bo ten pierwszy tor to taki sobie. No dawaj, dawaj. Checkpoint. Ale chyba nie było za dobrze. Chyba nie było za dobrze. W każdym bądź razie powiedzmy, że to mój pierwszy przejazd taki, gdzie rywalizuję z przeciwnikami. O, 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 trzeba to wyczuć, ten poślizg, to driftowanie prawie. Wow, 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 a ja tutaj się zagapiłem. Mówię, co jest? A, dobra, czym to ja wiedział, czym się cofa. Aha. Tylko że sobie nie zwróciłem uwagi. O, o, o. Który to był przycisk? R. Dobra, to czyli W muszę wciskać. To jest wsteczny, o rany. To się wpakowałem. Tu trzeba było ostro dać w lewo. No i teraz. A jeszcze muszę... Time over. Time over. No nie, jeszcze mi tu telefon pika.
No dobra, to trzeba jeszcze raz, no bo tu wpakowałem się, nawet jakoś tam szło, ale niestety zagapiłem się, także damy sobie też inny tor, zobaczymy na innym jak będzie, już nie będziemy powtarzać. No tam to całkiem nieźle się prezentowało. Zobaczmy tutaj, co to będzie. Trzeba jednak dobrze patrzeć na te wskazówki, na te strzałeczki, jak tam idą. Bo jak się za szybko jedzie, to się przegapi skręt i można wtedy się kombinować z biegiem wstecznym, który nie jest tu łatwo wrzucić. Ło, i znów takie nagłe zakręty, to jest dopiero. Ale to fajne właśnie, bo to wprowadza troszkę takie urozmaicenie niż tylko gaz i do przodu. Tu trzeba troszkę popilnować tego toru. Tutaj widziałem, że skracali sobie i jechali tak na przełaj. To znów będzie taka nawrotka mocna. No wcale nie jest tak prosto sterować. Myślałem, że to będzie łatwiejsze. Jak tam sobie na chwilę odpaliłem ten pierwszy przejazd. Ale podoba mi się, jak to auto potrafi w zakręty wchodzić. Jak się to dobrze wyczuje, to można nieźle boczkiem jeździć. Tylko właśnie kwestia, jak się wyczuje ten. Bo tu są takie wąskie te uliczki niektóre. No, wręcz zahamowałem. Oj, trzeba się skupić. Trzeba się skupić. Nie wiem, jak tu z poziomem... O, nawet nie zwróciłem uwagi, czy tam też się przestawił ten poziom trudności przeciwników, czy dalej pozostał na tym łatwym <laughs> niby, bo przecież łatwy ustawiałem. No, gierka niczego sobie. Fajne wyścigi. Dawaj, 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 nie zatrzymuj się. Na tych ostrych zakrętach nie wiem, jak to dokładnie wchodzić w te zakręty, bo ja wręcz go zatrzymuję, a to bardziej by należało go w taki lekki poślizg chociaż wrzucić. No, on mi się całkowicie zatrzymuje. O, tak jak teraz. Hamulca nie dawałem, to go trochę wrzuciło w ten poślizg. To wszystko do wytrenowania. To wszystko da się na pewno tu wytrenować.
Tutaj blisko prawej strony się trzymałem, teraz będzie ten mocny zakręt. Myślę, że jakby kilka razy to przejechać, to by troszeczkę się wprawy nabrało. Teraz tutaj wyczuć, gdzie będzie ten zakręt. Częściowo też trzeba na pamięć znać przejazd. Tu znów będzie w prawo mocny. Tu to można dać lekko po heblach. Odbić się. <laughs> No tutaj to chyba go wręcz zatrzymam, bo chociaż może i nie. Nie wiem, czy zmieniając furę na jakąś inną, czy faktycznie byłoby odczuwalne to w trakcie jazdy, czy to po prostu jest inny wygląd tylko. Nie sprawdzałem, gram na tym, co tam domyślnie było ustawione w grze. Podoba mi się. Ogólnie lubię takie wyścigi, szczególnie jak nie są zbyt trudne. A tutaj jeszcze w miarę da się pograć w to. Nie jest to takie typowo symulacyjne. No ale specyficzne jest troszeczkę to wchodzenie w zakręty. Teraz tutaj na pewno wypadnę oczywiście. Przecież może to nie było takie złe, bo się w miarę dobrze odbiłem tam. A auto chyba nie ma jakichś zniszczeń, przynajmniej nie widać po nim, żeby coś mu się tam stało przy takim uderzeniu. Także jeżeli chodzi o mnie, to gierka mi się naprawdę podoba. Dajcie oczywiście znać, czy graliście w ten tytuł, albo ilu raczej z was grało w ten tytuł, no bo jak widać mi już się czas skończył. Także tutaj nie będę wam zbyt dużo czasu zabierał, jeżeli chodzi o te odcinki, to bardziej takie dla większości pewnie przypomnienie tych gier, a dla niektórych, jak na przykład dla mnie, to ogólnie zapoznanie się z takimi grami. Dobra, także liczę na jakiś odzew, dajcie info, jak dawno mieliście okazję w to zagrać, czy wam się ta gra dawniej podobała, czy graliście w trybie właśnie z wykorzystaniem karty 3DFX, czy może jakiś zwykły software'owy, albo w Direct 3D, bo to chyba nawet, albo nie wiem, ale wydaje mi się, że to powinno chyba działać w Direct 3D. W jakimś DirectXie tutaj w każdym bądź razie to powinno wykorzystywać. No dobra, w tym odcinku to będzie wszystko. Dzięki za oglądanie, no i do następnego. Hej!